Buongiorno! Tej jesieni warto znaleźć czas na małe włoskie rytuały. W tym odcinku podpowiadam, jak wpleść odrobinę włoskości do codzienności. Przed Tobą 145 odcinek podcastu Oltremare Włoski przy kawie. Ja nazywam się Antonina Jasnorzewska i bardzo się cieszę, że się spotykamy. Myślę, że ta aura jesienna za oknem, nie wiem, czy u Was jest polska złota jesień, czy bardziej deszczowo, to zależy pewnie, kiedy tego odcinka słuchacie, ale ten taki zimniejszy czas u nas jest takim dobrym momentem na to, żeby odnaleźć właśnie takie małe włoskie rytuały, które dodadzą nam trochę słońca, szczególnie wtedy, gdy te dni są takie szare i deszczowe. Myślę, że wszyscy bardzo potrzebujemy nauczyć się czegoś, co Włosi mają tak w sobie bardzo naturalnie i umieją żyć tak w rytmie vita lenta, czyli niespiesznego życia. I czasami wystarczy właśnie, żeby łapać takie chwile i momenty, w których możemy się zatrzymać, a jeśli przy okazji nauczymy się jeszcze czegoś z włoskiego, tak zrobimy coś dla naszego włoskiego, to tym lepiej. Więc dzisiejszy odcinek zatytułowałam Włoska pauza, żeby właśnie takie momenty, takie chwile łapać i żeby tej vita lenta, czyli niespiesznego życia było w naszym życiu, w naszej codzienności jak najwięcej. Myślę sobie, że takim rytuałem, który być może towarzyszy wielu z nas, jest poranna kawa. Jeśli nie pijecie kawy, to może być to coś innego, ale rzeczywiście wiele z nas, wiele osób pije tę kawę. Niektórzy wiem, że macie moki czy kawiarki. Te najbardziej popularne są oczywiście włoskiej firmy Bialetti. Takie zaparzenie rano dobrej kawy i włączenie sobie włoskiej playlisty naprawdę potrafi przynieść dobry humor już od samego rana i to może być jakiś taki rytuał. Jeśli nie kawa, to herbata, woda, cokolwiek innego, sok i ta włoska playlista może się pojawić. Często mnie pytacie, czego możecie słuchać, a ja chciałam Wam dać znać, że ja stworzyłam taką playlistę. Ona jest playlistą do mojej książki Przepis na włoski, bo tam towarzyszą nam w lekcjach włoskie piosenki i to jest też taka wspaniała okazja do tego, żeby przypominać sobie różne zagadnienia, czy słówka, czy czy jakąś odmianę czasowników, czy jakieś ciekawe wyrażenia z tymi piosenkami, które właśnie znacie z książki i później możecie sobie ich posłuchać na takiej playliście. Piosenki mają to do siebie, że czasami trudno zrozumieć cały tekst, czasami są jakieś właśnie takie przenośne metafory i czasem sami nie wiemy, co autor miał na myśli, albo pojawiają się jakieś takie trudniejsze konstrukcje, ale nucić pierwszą zwrotkę czy refren, który właśnie pojawił się w którejś z lekcji w książce, żeby sobie zapamiętywać fajne zwroty, to jest bardzo dobry pomysł na rozpoczęcie dnia. Miły, dobry poranek i coś dla naszego włoskiego. Przy okazji chciałam Wam dać znać już teraz na początku tego odcinka, że wspólnie z wydawnictwem Altenberg uruchomiliśmy jesienną promocję, tak żeby właśnie było troszkę więcej włoskiego słońca, niezależnie od pogody za oknem. Uruchomiliśmy jesienną promocję na darmową dostawę właśnie na moją książkę Przepis na włoski. Słuchajcie, ona wyszła jutro, będzie rok równo od daty premiery książki Przepisu na włoski. I słuchajcie, ona trafiła już do Was, do właśnie moich słuchaczy, do czytelników, trafiła do 12 tysięcy osób. Ja jestem zachwycona tym faktem, że tyle osób się z nią uczy, ale przede wszystkim waszymi reakcjami i tym, że po prostu piszecie, że to działa, że nauka jest przyjemnością i nie możecie się od tej książki oderwać. Chyba właśnie o to chodzi, że nawet jakieś trudniejsze zagadnienia, bo takie są we włoskiej gramatyce, da się zaserwować tak, żeby były zrozumiałe, przystępne, z masą skojarzeń i żeby było łatwo je zapamiętać. Więc to jest w sumie taka jesienna wiadomość ode mnie, że trwa darmowa dostawa na przepis na włoski. Dobra, drugim taką rzeczą, którą możemy wpleść, są oczywiście różnego rodzaju zakupy. Ja nie będę tutaj oszukiwać, że mam na myśli zakupy jedzeniowe, kupienie sobie kawałka parmigiano, parmezanu, czy jakiegoś prosciutto, szynki i zrobienie sobie właśnie włoskiego aperitivo <laughs> wieczorem i po prostu cieszenie się tymi włoskimi produktami. W Polsce da się je zamówić czy online, ale jest też wiele sklepów stacjonarnych, które mają w ofercie naprawdę wspaniałe włoskie produkty. Ja też niedaleko siebie mam tutaj taki włoski sklep do którego chodzę <laughs> po kawałek właśnie parmigiano, parmezanu czy innego sera, czy oliwki, czy porządny makaron. I to wszystko to są takie małe akcenty, które fajnie wplatać, tym bardziej, że często właśnie jak to są włoskie produkty, one są opisane po włosku, gdzieś tam możemy przechwytywać sobie słówka, albo też zorganizować jakieś wspólne gotowanie właśnie tej włoskiej pasty, właśnie może w takim rytmie vita lenta, czyli cieszenia się samym procesem, nie przyspieszania go, tylko po prostu zrobienie na przykład jakiegoś fajnego sosu z bakłażanami melanzane, na przykład pasta alla norma, to taki sycylijski, czy pokuszenie się o to, żeby stworzyć prawdziwą carbonarę i dostać nie tyle pancettę, czyli boczek, tylko guanciale, czyli tutaj podgardle, i spróbować stworzyć taką prawdziwą carbonarę, oczywiście bez śmietany. To są takie też fajne rzeczy, które możemy wpleść, tym bardziej, że właśnie możemy przy okazji sobie poznać jakieś nazwy produktów lub jeśli nie makaron, to doskonalić jakiś przepis na ulubione włoskie dolce, czyli ulubiony włoski deser. Wieczorami pewnie też może się gdzieś tam pojawić akcent filmowy, różne filmy czy seriale. No Włosi, jeśli chodzi o kinematografię, no mogą się pochwalić naprawdę wspaniałymi filmami. Tu też polskie kina, głównie studyjne, wprowadzają te włoskie filmy i da się je obejrzeć, rezerwując wcześniej bilety. W zeszłym roku był taki głośny film C'è ancora domani, jutro będzie nasze. Piękny film i słuchajcie, wiele z tych filmów, które gdzieś tam we Włoszech są nagradzane, później trafiają tu na krótki moment, ale trafiają do kin polskich. Z takich lżejszych filmów niedawno był film, wszedł Follemente. I w tym szaleństwie jest metoda. To już taka komedia troszkę lżejsza, ale naprawdę, naprawdę jest wybór i rzeczywiście, rzeczywiście możemy wybrać się w Polsce na włoski film. One są wtedy najczęściej z napisami, więc też możemy posłuchać włoskiego. A z seriali ja od dawna polecam takie dwa seriale, które są lekkie, ale mają takie dość przystępne słownictwo, przystępny włoski.
taki zrozumiały. Te mafijne seriale, które być może są bardzo ciekawe, często mają takie naleciałości dialektalne, trudno jest zrozumieć ten włoski. Natomiast ja mam takie dwa seriale do polecenia. Netflixowe Odio il Natale, Nienawidzę świąt i Guida Astrologica per cuori infranti, astrologiczny przewodnik po złamanych sercach. To są bardzo leciutkie firmy, to są bardzo leciutkie seriale, ale naprawdę można z nich wyciągnąć bardzo dużo fajnych, takich codziennych zwrotów, więc to też może być taki pomysł na to, żeby wpleść sobie włoski akcent wieczorem. I generalnie wszystkie momenty z włoskim, kiedy się go uczycie, otaczacie się nim, to są bardzo cenne momenty dla naszej nauki. Taki regularny kontakt z językiem przynosi niesamowite efekty. To te małe kroki prowadzą nas ku tym spełnionym marzeniom o mówieniu po włosku. I to naprawdę nie muszą być 2 godziny dziennie, to czasami może być 10-15 minut. I ja Was zachęcam do tego, żeby takich momentów z włoskim szukać. Zachęcam Was do tego, żebyście zajrzeli do mojej książki Przepis na włoski, jeśli jeszcze nie macie. To jest 45 lekcji z włoskiej gramatyki. To jest książka do gramatyki, natomiast ta gramatyka jest zaserwowana tak, żebyście mieli z tej nauki bardzo dużo radości. Wszystkie lekcje zaserwowane są jak we włoskim menu. Mamy taki motyw przewodni kulinarny i to sprawia, że ta gramatyka jest naprawdę przystępna i wy macie ochotę na więcej, chcecie się uczyć. Jest bardzo dużo skojarzeń. Nauka jakby ze skojarzeniami też nam ułatwia zrozumienie pewnych tematów, więc tak Was w tej książce prowadzę, żebyście mieli po prostu z tego bardzo dużo satysfakcji. A teraz przepis na włoski jest w jesiennej promocji na darmową dostawę tylko do wtorku 21 października. To przyjemne lekcje z włoskiej gramy, od których nie można się oderwać. Wejdź na italia.alt.pl, link w opisie i zamów swój egzemplarz szybko i bezpiecznie.